Michał Kucewicz z Bytomia.
A reprezentujesz barwy?
AZS AWF Katowice.
Dobrze. Zwycięzca dzisiejszego rajdu, jeżeli można tak powiedzieć. I co? Chyba tylko się cieszyć, prawda?
No, jak najbardziej. Konkurencja przyjechała też, ale dobrze mi się jechało od startu, także nie narzekam. Technika tu była potrzebna, a to jest jakby w tym momencie mogłem troszeczkę nadrobić, bo tu jestem dosyć dobry technicznie, także no, jestem zadowolony jak najbardziej.
Trasa bardzo wymagająca, prawda? Wszyscy to podkreślali.
No, zwłaszcza jakby nie popadało, to może nie było tak źle, ale że popadało, no to się zrobiła naprawdę ciężka i tam dwa momenty, które trzeba było z buta dać, no to też wykańczało, bo to kolarze nie są przyzwyczajeni jednak do chodzenia.
Czy jakąś specjalną techniką trzeba było się tutaj w pewien sposób popisać, żeby poprawnie przejechać i jak najszybciej właśnie tą trasę?
No to przede wszystkim trzeba było nie jechać tym błotem, czyli ścieżką. Trzeba było jak najbardziej jechać lewą albo prawą stroną, czyli po trawie, żeby te koła nie buksowały się.
No dobra.
Akurat mnie wylosowali. Trzeba było lewą albo prawą stroną jechać, żeby te koła nie buksowały, tak samo na zjazdach, jak i podjazdach.
Mhm. Jesteś zadowolony ogólnie z całego przebiegu wyścigu, no i przede wszystkim z pierwszego miejsca?
No jak najbardziej. Na starcie, tak jak założyłem z kolegą Tomkiem Gawłem, że po starcie postaram się jak najszybciej odjechać, żebyśmy mogli sobie jechać lewą, prawą stroną, żeby nikt nas nie blokował. No i po starcie chłopak chyba z Poznania odskoczył kawałek, ale zaraz do niego dojechaliśmy i już praktycznie na pierwszym podjeździe było wszystko jasne.
Dokładnie, było wszystko jasne. Przewaga była ogromna, można powiedzieć.
No nie przesadzajmy. <laughs> No to może tak.
Bardzo duża.